Twoje leczenie najprawdopodobniej zakończy się na leczeniu chirurgicznym. To postępowanie z wyboru, które polega na wycięciu zmiany na skórze z odpowiednim marginesem zdrowej tkanki oraz podjęciu decyzji o wykonaniu biopsji tak zwanego węzła wartowniczego, czyli najbliższego węzła chłonnego w stosunku do czerniaka. Kto podejmuje taką decyzję? Zespół specjalistów, w którego skład wejdzie dermatolog, chirurg onkolog oraz patomorfolog, wystarczą do tego, aby właściwie wyleczyć wczesnego czerniaka. Po takim leczeniu zaleca się kontrolę znamion u dermatologa przynajmniej raz w roku. Pamiętaj także o złotych zasadach ochrony skóry. A więc unikaj słońca w godzinach od jedenastej do szesnastej. Absolutnie nie korzystaj z solarium. Pamiętaj o stosowaniu filtrów U V, noszeniu czapki zakrywającej uszy i kark, okularów przeciwsłonecznych, zakrywaj ramiona. Samodzielnie raz w miesiącu dokładnie oglądaj swoją skórę. Sprawdź, czy Twoje znamiona nie zmieniają się lub czy nie pojawiły się nowe. A jeśli zauważysz, że coś podejrzanego dzieje się z Twoim znamieniem, niezwłocznie udaj się do dermatologa lub chirurga onkologa.